Nastała pora na otwarcie drugiej paczki wstydu i chyba sporo czasu już upłynęło, bo informacje o nadawcy z etykiety paczki jak widać wcięło. Kilka szybkich cięć i już wiadomo, że paczka skrywa wytwór polskiej socjalistycznej myśli technicznej ochrzczony przez konstruktorów imieniem Irena, za której powołanie do naszego świata odpowiedzialny był Eltrowski lub też, aby puryści językowi się uspokoili, bydgoski oddział Unitry. Zamysł twórców pozwalał używać jej nie tylko w domu, kuchni czy warsztacie, bo możliwość zasilania bateryjnego i wbudowane w obudowę zaczepy pozwalały do Iry wpiąć pasek i założyć ją na ramię, aby podobnie jak współczesny boombox zabrać ją na lans na podwórko, góry, morze czy do lasu, by narobić srogiego hałasu. Jednakże w przeciwieństwie do aktualnie używanych sprzęciorów, repertuar emitowanych dźwięków najczęściej ograniczony był do propagand, słuchowisk bądź też wiadomości przerywanych od czasu do czasu jakąś muzyczką. Pomijając nieśmiertelną jedynkę na falach długich czy pozostałe polskie stacje nadawane na okrojonym i niekompatybilnym z tak zwanym zachodem paśmie fal ultrakrótkich, można było z pomocą przełączników wyboru zakresu oraz jednego z pokręteł próbować dostroić się do regionalnych, jak i zagranicznych radiostacji średnio- i krótkofalowych. A jeśli generowany hałas zacząłby być dokuczliwy, to drugim pokrętłem można dopasować głośność między maksymalną mocą, jaką fabryka dała, a ciszą, albo po prostu wyłączyć urządzenie. Pozostałe jeszcze nieomówione dwa przyciski pozwalają na włączenie automatycznego dostrajania do radiostacji oraz najprawdopodobniej podświetlania skali, którego użycie tylko wtedy, kiedy trzeba, na pewno pozwalało na lepsze wykorzystanie energii zgromadzonej w bateriach. Sfatygowana i już pozbawiona charakterystycznej głowy antena teleskopowa zapewne była przydatna w przypadku odbioru na zakresie fal krótkich i UKF. Dla tych, co skąpią decybeli otoczeniu, przewidziano wyjście, pod które można podłączyć słuchawki, a chętnym do utrwalania muzyki bądź też farmazonów puszczanych w eter przez włodarzy dano do dyspozycji gniazdo pozwalające podpiąć na przykład taki magnetofon. Luk bateryjny jest w stanie pomieścić 6 ogniw najprawdopodobniej typu R14, a w przypadku zasilania sieciowego nie obędzie się bez przewodu typu 8.
Swoją drogą ciekawego pochodzenia. Po jego podpięciu zapala się czerwona kontrolka, lecz po sesji kręcenia pokrętłami, jak i wciskania przycisków można dojść do wniosku, że sprzęcior jest martwy. Dlatego też z nadzieją poznania odpowiedzi, co jest za to odpowiedzialne i przy okazji chęci przeżycia przygody niekoniecznie większej, przechodzę do kolejnego rozdziału tego filmu, jakim jest Co kryje wnętrze. Może za nowości tego radia były przeszkody w postaci plomb z plasteliny, ale teraz do przebrnięcia przez skorupę wystarczy wykręcić 6 śrub płaskim śrubokrętem i po tej jakże karkołomnej czynności podnieść tylną część obudowy, by zacząć podziwiać w całej okazałości srogość tamtych czasów, bo z jednej strony można bohaterkę odcinka pochwalić za wpływające na trwałość obudowy mosiężne gniazda na śruby, czy też czerpanie z puli nowoczesnych, jak na tamte czasy, rozwiązań, jakimi były układy scalone chociażby w roli wzmacniacza mocy, a z drugiej załamać ręce widząc, że w sprzęcie montowano wszystko, co akurat pod ręką posiadano i tak do grona najjaśniejszych gwiazd konstrukcji, w niekoniecznie pozytywnym aspekcie, kwalifikuje się chociażby zajmująca sporo miejsca antena ferrytowa czy kondensator strojeniowy stosowany też w znacznie większych, bo stacjonarnych odbiornikach, podczas gdy, pomijając już to, co się działo za żelazną kurtyną, nawet w rodzimych czasopismach dla amatorów elektroniki już takie przenośne konstrukcje próbowano bardziej zminiaturyzować. Ale może lepiej przejdę do tego, co chcę właściwie teraz zrobić, czyli ustalić, dlaczego sprzęcior nie odpala i go, że tak powiem, zreanimować. O ile woltomierz na wyjściu zasilacza pokazuje nawet 16 V, to już gdziekolwiek dalej, a zwłaszcza na pinach zasilających scalak wzmacniacza, wartości te spadają do ułamków, czyli zdecydowanie zbyt niskich, aby jakikolwiek tranzystor krzemowy mógł pracować. Do tego bezpiecznik jak najbardziej przewodzi, więc problemem raczej nie jest zwarcie, tylko brak przepływu prądu. I tak trochę błądząc po schemacie trafiłem na umieszczony w ósemkowym przełączu zasilania przełącznik odcinający baterię, kiedy użytkownik podepnie przewód sieciowy. Tam zauważyłem, że bez brakującego kawałka plastiku nie ma prawa to jakkolwiek funkcjonować, więc na potrzeby odcinka postanowiłem tę część obwodu, że tak powiem, zhakować. Po tym zabiegu Irena, Ożyła i już moja radość mogłaby być całkiem niemała, gdyby chociaż na falach długich jedynkę odbierała. Zamiast niej z głośnika wydobywał się niezmienny jazgot na całym zakresie, przerywany od czasu do czasu czymś, co brzmiało jak zaniki zasilania, mogące być równie dobrze efektem utraty parametrów niektórych części, jak i objawem wzbudzania, więc po wykluczeniu możliwych braków kontaktów w izostatach płytę wykręciłem i już prawie na wymianę elektrolitów się nastawiłem, ale przy wymuszonym przestawieniu odbiornika się okazało, że całe stanowisko robocze, bo stacja lutownicza, jak i oświetlenie, ten zakres fal zakłócało. W takim razie, skoro tor pośredniej częstotliwości odbiornika działa, a bez odpowiedniej wiedzy oraz oprzyrządowania kategorycznie nie powinno się go nawet dotykać, to korzystając z okazji i zanim przejdę do zakresu fal ultrakrótkich, przyjrzę się konstrukcji, która jak na nadane jej imię przystało, skrywa trudne do odgadnięcia tajemnice, chociażby w postaci dwóch wyprowadzonych nie wiadomo gdzie drutów, być może pomagających serwisantom w diagnozie najczęściej występujących problemów. Aby nie było zbyt nudno, obwód drukowany projektowany jeszcze w charakterystycznym, pełnym zaokrąglonych wiraży stylu wręcz emanuje hakerskimi dodatkami, zarówno takimi, które prawdopodobnie wynikają z oszczędności miedzi na laminacie, jak i po prostu z prób ratowania tego, co się podczas projektowania zepsuło. Wygląda też na to, że hulający w sieci schemat także nie jest pozbawiony błędów, bo mechanizm automatycznej regulacji częstotliwości, który teoretycznie powinien z obwodów zastosowanego w konstrukcji układu scalonego brać w analogowej formie informacje o stopniu dostrojenia i po jakimś przetworzeniu zasilić diodę pojemnościową tak, aby ta korygowała częstotliwość pracy głowicy. Tylko że sugerując się schematem, można dojść do wniosku, że niezależnie od przełączników dioda ta zawsze jest podłączona do masy i to z obu stron. Tylko że miernik podpięty do rzeczywistego obwodu pokazuje coś zupełnie innego. A niespodzianką z zupełnie innej beczki były dla mnie kondensatory, które mimo godnego podziwu stażu nadal trzymały parametry, a ten, gdyby ktoś, tak jak ja wcześniej nie wiedział, jest eksportową wersją też wyprodukowaną przez Elwę.
Nie może też zabraknąć okazji, abym coś mógł nabroić, więc może spróbuję tor UKF na współcześnie stosowane pasmo przestroić. Aby było wesoło, w sieci krąży kilka wersji poradnika, a jedna z nich dostępna na elektrodzie sugeruje rozpocząć tę zabawę wymianą 4 kondensatorów na takie mniej więcej o dwukrotnie mniejszej pojemności. Nawet nie mam co ściemniać, wiadomo, że z lenistwa zamówiłem te części i o ile z pierwszymi trzema od wzmacniacza wstępnego poszło całkiem gładko, to już z kondensatorem C411 miałem zagwozdkę, bo według schematu powinien mieć 56 piko, a miał jedyne 39, więc czując, że jego podmianka niewiele da, posiliłem się innym poradnikiem, który co prawda też sugeruje zmianę pojemności tego kondensatora na 33 piko, jednakże listę modyfikacji rozszerza o kondensator przy diodzie pojemnościowej, którego wartość ma zostać okrojona z 16 piko aż do niecałych 4, więc tym razem przemogłem się i po kilkunastu minutach z zasobnika podekompozycyjnych szpargałów wygrzebałem takiego o zbliżonej wartości i na tym nie koniec, bo jeśli dobrze zrozumiałem informację, trzeba jeszcze odczep cewki heterodyny o jeden zwój w kierunku płytki przelutować i po tej serii czynności odpalać sprzęciora można próbować. Jak słyszycie, radio dało głos, ale dopiero na górnym zakresie, więc jeszcze musiałem dodatkowo wylutować nieuwzględniony na schemacie kondensator przy dużym trymerze, czy jak kto woli kondensatorze strojeniowym. Skorupa jest jaka jest, mimo że pudło aż się prosi, nie będę go wymieniać na nowe, tylko spróbuję wyczyścić z pomocą myjki ultradźwiękowej. Choć radio jest raczej niewielkie, to i tak musiałem ten proces realizować etapami, z których jeden ze względu na problemy z demontażem przycisków wymagał szczególnej uwagi. A rezultat takiego czyszczenia, cóż, można mieć sporo do życzenia i do tego jeszcze tkanina maskująca wymiary swoje zmieniła, jak się wysuszyła. Z szukanych na siłę pozytywów mogę powiedzieć, że obudowa tam, gdzie nie była narażona na czynniki zewnętrzne, wygląda jak nowa. Wrócę jednak do przestrojenia głowicy, do którego z powodu braku pod ręką innego radioodbiornika wykorzystałem tym razem częstotliwościomierz z sondą bezkontaktową, o której kiedyś opowiadałem przy okazji zabawy z rosyjskim radiem, I rzucając niemałe wiązki na dokładność pomiarową takiego rozwiązania, próbowałem przy minimalnym krańcu kondensatora strojeniowego ustawić te 80 parę megaherców cewką, którą wcześniej przerabiałem, a przy maksymalnej nastawie kondensatora strojeniowego wycisnąć maksimum trymerkiem obok tej cewki i chyba wygląda na to, że powinienem go wymienić na takiego o jeszcze mniejszej pojemności, ewentualnie całkiem go wylutować, jeśli lotnictwem masz okazję się pasjonować. Ale w tamtym momencie wróciłem do dolnego zakresu kondensatora strojeniowego, by z pomocą kolejnej cewki, tym razem w stopniu wejściowym głowicy, zwiększyć czułość na tym zakresie, podobnie jak z górną częścią, przy którym to samo trzeba zrobić, ale tym trymerkiem. I już mógłbym składać Irenę w całość, udając, że jest super, bo przecież bohater odcinka jest w stanie odebrać większość radiostacji, tylko że dwie jej przypadłości spokoju mi nie dają, a chodzi o delikatnie mówiąc słabą moc muzyczną oraz pojawiające się w różnych okolicznościach, ale najczęściej na falach długich, dziwne zaniki dźwięku, podobne jak podczas wyłączania i załączania zasilania. W pierwszym podejściu, zainspirowany przygodami z radiem Adam, założyłem, że może któryś z kondensatorów elektrolitycznych w obwodzie sprzężenia nie trzyma parametrów lub ma za dużą upływność, a po wymianie aż dwóch takich części właściwie nic się nie zmieniło. Potrzebowałem więc dodatkowych informacji i myśląc, że może szukam problemu w złym miejscu, zaangażowałem do poszukiwań oscyloskop, który po wpięciu do przechodzącej przez potencjometr głośności linii sygnałowej, oprócz tego, że amplituda sygnału audio przekracza pół wolta, czyli radio powinno grać znacznie głośniej, to jeszcze pokazał, że to jednak wzmacniacz mocy generuje nieprzyjemne artefakty dźwiękowe. Przy okazji sam nareszcie zrozumiałem, jak w prosty sposób realizowane jest automatyczne dostrajanie, bo jak widać w zależności od stopnia dopasowania częstotliwości pracy głowicy do radiostacji, sygnał audio posiada albo dodatnie, albo ujemne przesunięcie względem zera, więc teoretycznie wystarczy tylko to przesunięcie jakoś z sygnału wyizolować i zasilić nim diodę pojemnościową równolegle wpiętą do kondensatora strojeniowego, by nieznacznie zmienić częstotliwość pracy głowicy. Taką rolę pełni składający się z dwóch 47-kiloohmowych rezystorów oraz kondensatora filtr dolnoprzepustowy, który jest wyłączany poprzez zwarcie do masy kondensatora, więc żeby schemat miał jakikolwiek sens, to moim zdaniem tego połączenia w rzeczywistości nie ma. Wrócę jednak do głównego problemu, czyli wzmacniacza, który najprawdopodobniej wzbudza się przy mocniejszym sygnale, ale Jak się zestawi na ekranie oscyloskopu przebiegi z wejścia i wyjścia, to widać, że ekstra dodatków jest znacznie więcej. Pamiętając lata 90., kiedy katowałem takie scalaki i były one naprawdę trudne do zdarcia, nadal trzymałem się myśli, że może któryś z elementów towarzyszących uległ jakiemuś uszkodzeniu i tak sprawdziłem pozostałe kondensatory, które, jak się okazało, raczej są sprawne, a widząc zauważalnie mniejszą pojemność od zakładanych na schemacie 160 pikofaradów, zdecydowałem się ją uzupełnić, dokładając dodatkowe 30, by po włączeniu dostrzec brak zmian. Patrząc na noty aplikacyjne scalaka, można dostrzec, że w tych schematach są dodatkowe elementy, na przykład rezystor i kondensatorek kompensujący indukcyjny charakter głośnika, więc zdecydowałem się w ramach eksperymentu podpiąć na krótko taki, uzyskując tylko inne zachowanie się wzmacniacza podczas wzbudzania, ale to raczej nie zmieniło częstotliwości ich występowania. Sprawdziłem też jedyny rezystor, który, jak się okazało, zamiast 47 ohmów miał 30, tylko że raczej on nie ma wielkiego wpływu na zachowanie układu, który nie jest dokładnie tym, jaki widnieje na schemacie, a według not aplikacyjnych, do których się dokopałem, zainstalowany scalak, choć ma takie same role wyprowadzeń, to posiada jeszcze na nóżce numer 2 ekstra wejście kompensujące wpływ przydźwięku sieciowego, więc sugerując się notą aplikacyjną, postanowiłem spróbować pod ten pin kondensator elektrolityczny dolutować. Po tym zabiegu radio brzmiało niczym niesamodzielny ptak domagający się żarcia, więc mimo szczerych chęci, by zachować układ scalony, niestety musiałem przyznać, że najprawdopodobniej jest on już spalony. Widząc, że szansa na znalezienie oryginału ze schematu graniczy z cudem i nie chcąc czekać tygodnia na przesyłkę od tego sprzedawcy, sprawdziłem, czy użycie innego z tej samej rodziny o takim samym rozkładzie wyprowadzeń, ale innych parametrach da radę i przedzierając się przez chaszcze hakerskich poprawek, niczym buszujący w zbożu, udało mi się w miejsce poprzedniego wstawić nowy układ, a po złożeniu i włączeniu Irena takiej pary dostała, że przy pełnej głośności zasilacz nie wyrabiał i z lekka przygasała.
Na Mazowszu działa około 1,5 tysiąca uprawnionych organizacji pożytku publicznego.
Czas jednak biegnie nieubłaganie, a ja miałem w planach na tę przygodę poświęcić maksymalnie 2 tygodnie, więc jak dotrze już właściwy i słabszy układ, to go wymienię poza kamerą, a teraz bohaterkę odcinka zdecydowałem się z powrotem złożyć w całość i jeszcze ten film jakimś podsumowaniem zakończyć by się przydało. Pacjentka, delikatnie mówiąc, trochę czasu poczekała, ale w końcu po ogarnięciu bałaganu Możliwość odbioru UKF-u oraz głos godny Herod Baby odzyskała.
Kampania społeczna. Autopromocja.
Odgrzebałem w czeluściach twarzoksiążki konwersację z widzem i choć wynika z niej, że jemu bardziej zależało na filmie niż na bohaterce, to i tak uważam, że ma on prawo do pierwszeństwa w jej odbiorze, tylko prosiłbym o adres zwrotny, bo coś czuję, że żadna z technik rodem z CSI tu nie pomoże. Miałem ględzić o przyszłości analogowego przekazu sygnału audio, ale jakieś wirusisko mnie złapało, więc zanim całkiem stracę głos i nabiorę temperatury, zmontować i wrzucić ten film na kanał by się przydało, więc kończę go tradycyjną już odezwą. Do zobaczenia, trzymajcie się!
Ho.